Prosimy panów trenerów o ocenę dzisiejszego spotkania. W pierwszej kolejności trener gości pan Anatolij Piskowicz. Пожалуйста, что думаете по этой игре?
Ну, игра мне понравилась. Вы переводите, но так будет легче, чтобы сразу, да? Да, понемножку, да, два-три слова.
Хорошо, хорошо. Sam mecz się podobał trenerowi.
Ну, во-первых, понравилось у моей команды большое желание у игроков.
W zespole Olimpii Elbląg było widać chęć zwycięstwa.
Было видно, что не хватает функциональной подготовки.
Nie wszystko gra tak jak to trzeba, dopiero trener zaczął tę pracę.
Но, несмотря что мы пропустили гол и проигрывали, и не хватало функции, мы боролись до последней минуты.
Zespół stracił przez nieuwagę bramkę, no, do końca chciał walczyć o jak najlepszy wynik.
Очень, очень понравилась команда противников тоже.
Zespół Dolcanu bardzo mi się podobał.
Считаю, что счет по игре 2-2.
No, liczę, że 2-2, no, wynik był zadowalający oba zespoły.
Я бы второй карты не назначал.
Drugiego karnego na pewno bym nie gwizdnął.
Но это я так.
Proszę, spasiba. Pan Robert Podolec.
Myślę, że słowo rozczarowanie jest delikatnym słowem na określenie tego, co się dzisiaj wydarzyło, bo to nie Olimpia zremisowała, tylko my, użyjmy tego słowa, przegraliśmy ten mecz, bo z 3 punktów został nam jeden, gdzie będąc zespołem moim zdaniem zdecydowanie lepszym i myślę, że w każdym elemencie oprócz koncentracji poszczególnych zawodników w pewnych momentach meczu, to my zasłużyliśmy na zwycięstwo, ale to już jest kolejny raz, tym bardziej słowo rozczarowanie jest chyba zbyt delikatnym. Czegoś nam tu brakuje, nie wiem, czy wdała nam się mentalność przegranych, czy czekamy znowu na walkę o utrzymanie, ale trzeba sobie mocno powiedzieć, że jeżeli będzie taka walka o utrzymanie, to ktoś się może zdenerwować, nie wytrzymać i może być bardzo nieciekawie. Sami wgramy o swoją przyszłość, sami chcieliśmy coś tu ugrać, a w tej lidze wynik osiąga się meczami z takimi zespołami jak Elbląg, Płock, Polonia Bytom czy GKS Katowice. To są zespoły, z którymi będziemy walczyć bezpośrednio o utrzymanie w tej lidze. Po fajnym początku, w tej chwili sami siebie pakujemy w bardzo, bardzo ciężkie tarapaty. I szkoda, no po prostu szkoda, ale albo tym wstrząśniemy i będzie to wyglądało lepiej, przede wszystkim skuteczniej, bo z gry możemy być zadowoleni rzeczywiście, ale nas z gry nikt nie rozlicza, nam płacą za zdobycz punktową. Nas prezesi rozliczają z miejsca w tabeli, a nie z tego, czy gramy 20 czy 6 podań w czasie akcji i zdobywamy bramkę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę panów o dodanie, jeśli macie Państwo jakieś pytania.